Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne skorpiony na czytaniu ogólnym na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzisiaj zrobimy sobie czytanko przy pomocy talii Boski Tarot. Dopowiadać będę mniejszą wersją pozłacanego tarota. Następnie wylosuję dla Was jedną kartę z serii Potęga Myśli, odnajdź siłę w sobie. Wylosujemy jakąś fajną afirmację na ten miesiąc i jako podsumowanie, jako puenta na zakończenie jedna karta z serii Klucz Anielski. Przypominam, że jest to czytanie ogólne. Nie z każdym rezonuje, jest to zupełnie normalne, dlatego zachęcam, żebyście dodatkowo odsłuchali sobie film ze swoim znakiem ascendentalnym. Być może tam znajdziecie dodatkowe wskazówki, które uzupełnią to czytanie. Zachęcam również do odwiedzenia mojego kanału, śledzenia zakładki wideo, playlista. Są już filmy na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla wszystkich znaków zodiaku. Osoby chętne do odsłuchania swojego horoskopu odsyłam na mój kanał i oczywiście do zapoznania się z treścią tego filmu. A teraz przechodzimy już do czytania. Karty, jak wiecie, są potasowane, żeby nie zabierać czasu. Już je przekładam i patrzymy, co tam ciekawego u skorpionów miesiąc styczeń zapowiada. Zacznijmy. Z jaką energią skorpion wkracza w miesiąc styczeń? dziesięć denarów. Co lub kto pomaga bądź przeszkadza? Król mieczy. Wasze działania w miesiącu styczniu. Paź denarów. Co lub kto odchodzi do przeszłości? Pięć denarów. Bardzo ładnie. Wszelkie kryzysy finansowe, bycie w tak zwanej potrzebie już jest za Wami. Poradziliście sobie, no jesteście w dziesiątce denarów, czyli pieniążki są. Szukaliście mieszkania, były problemy z, z mieszkaniem, z lokalem jakimś, być może jeżeli chodzi o firmę, też tutaj jak najbardziej realizujecie. Mamy Króla Mieczy, czyli jakieś ważne decyzje bądź negocjacje, a nawet podpisywanie umów notarialnych, umów cywilnoprawnych, załatwianie wszelkiego rodzaju dokumentów. Oczywiście, jeżeli chodzi o pracę, tak samo, jeżeli nie było pracy, brakowało na chleb, brakowało na życie, była ciężka, trudna sytuacja. Styczeń, że tak powiem, otwiera now-, nowe możliwości. Widać stabilizację, widać nową pracę, Tak, mamy pazia denarów. Jakieś operacje, inwestycje finansowe, może rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej bądź jakiegoś biznesu rodzinnego. Na pewno dziesięć denarów gwarantuje Wam obfitość finansową, bezpieczeństwo materialne, jeżeli chodzi o utrzymanie domu, rodziny i no, własne mieszkanie, lokum, cztery kąty. Bardzo ładnie. O czym bądź o kim Skorpion będzie myślał w styczniu? Co planował, co analizował? Cesarzowa. No, cesarzowa, poprawa życia, tak? Wygodne, dobre życie. Rozwój firmy, pomnożenie swoich dochodów, wzbogacenie majątku. Niektóre panie być może myślą o dzidziusiu, ale ogólnie, żeby poprawić swój komfort życia, tak? Zaopiekować się być może rodziną, zatroszczyć się o jej wikt, opierunek, tak? Poczucie bezpieczeństwa. Połowa miesiąca, as denarów. Super. O, skorpiony, jeżeli chodzi o pieniądze, bardzo dobry miesiąc. Wychodzicie z jakiejś krytycznej sytuacji, z ubóstwa, z braku, tak? Jesteście w asie i w dziesiątce denarów. Fantastycznie. Czynniki wewnętrzne, czyli wasze nastawienie na, na te wydarzenia, które będą miały miejsce. Pięć kielichów. No właśnie. To jest jeszcze energia emocjonalnych wydarzeń, tutaj tego braku być może, tak? Że byliście po prostu w potrzebie i może już tacy byliście zrezygnowani troszeczkę. Mm. Może była jakaś strata pracy właśnie i to odbiło się na waszej psychice, na waszych właśnie emocjach wewnętrznych, ale będzie poprawa, na pewno będzie poprawa, więc tutaj się nie martwcie. No chyba że po prostu sprzedajecie jakąś nieruchomość, tak? I jesteście troszeczkę zasmuceni, no bo wiele lat tam spędziliście, być może wychowaliście się w tym miejscu, bądź wychowały się wasze dzieci, dużo miłych wspomnień i teraz taki troszeczkę żal i smutek, tak? Dla tych osób, które przeprowadzają jakieś transakcje ze sprzedażą domu, działki, nieruchomości, będzie to bardzo udana transakcja, no i, i zasobność waszego konta, portfela znacznie się poprawi, tak? Może być też taka sytuacja, że zamieniacie się na jakieś nieruchomości, bądź no, ze względu na pracę musicie się przenieść, tak? I też szukacie miejsca wygodnego, atrakcyjnego, które będzie spełniało wasze oczekiwania. Zaraz zobaczymy, o co tu chodzi z tą piątką kielichów, ale może to jest po prostu takie, tak jak mówię, taki smutek, no szczęście w nieszczęściu, po prostu żal rozstawać się. No albo tutaj z poprzednią pracą, albo, albo właśnie lokalizacją, domem, który jest wystawiony na sprzedaż. Otoczenie, znajomi, rodzina, praca, czynniki zewnętrzne, pięć buław.
Czyli dookoła Was jest jakieś zamieszanie. Ewentualnie no, trzeba tutaj w tym całym galimatiasie wytrwać, tak? Może była duża konkurencja na to miejsce pracy i ktoś tutaj zadecydował, że jednak tą ofertę Wam przeznacza. Jakiś wodnik, bliźniak bądź waga. Starszy mężczyzna. Może mieć takie chłodne usposobienie, ale bardzo, ktoś bardzo mądry, ktoś bardzo taki mm, dużo wiedzący, tak? I mogący, wykształcony. Obawy lub nadzieje. Karta głupca. No, jak na to wszystko dzieci zareagują, tak, jeżeli macie, natomiast zaczynacie od zera, od początku, czyli jak to będzie, tak? Bo wchodzicie w jakiś nowy etap, nieznany, musicie uważać. Z jednej strony jesteście szczęśliwi, z drugiej strony zastanawiacie się, czy nie ryzykujecie i czy no, to się wszystko dobrze zakończy. Może być też jakaś podróż tutaj, ale raczej nie. Raczej chodzi tutaj o jakiś nowy początek, nowe miejsce do życia bądź nowa praca. Koniec miesiąca, koło fortuny, odmiana losu, szczęśliwe wydarzenia. O, koło fortuny obok cesarzowej. No macie szczęście w tym miesiącu, naprawdę, fortuna Wam sprzyja, fortuna kołem się toczy, więc pieniędzy na pewno nie zabraknie. Rozkręcenie jakiegoś biznesu, własnego interesu bądź rozkręcenie się w pracy nowej. W tle czytania mamy sąd ostateczny, czyli ostateczne wyjście z jakiegoś kryzysu, tak? Jest to karta, która mówi, że teraz wszystko szybciutko, bardzo szybko zacznie się obracać na Waszą korzyść. Macie teraz szczęście, to jest dobry moment, żeby wykorzystać tę passę. Można inwestować w tym miesiącu, można właśnie inwestować w nieruchomości, czy, czy zmieniać mieszkanie, czy właśnie poszukiwać nowej pracy. Możliwy jest też awans. No koniec z jakimiś problemami, tak? Ostateczna decyzja jakaś też zapadnie, być może odnośnie spraw jakichś sądowych. Jeżeli niektóre skorpiony, bo tutaj król mieczy może przedstawiać sędziego, który ma zadecydować za Was, tak? Jest bezstronny. Może chodzi o jakiś majątek, spadek, zapisek jakiś notarialny. Może odszkodowanie, gdzie w grę wchodzą duże pieniądze. Może właśnie rozliczenie się za jakąś nieruchomość. No to tutaj jak najbardziej będzie wyrok w miesiącu styczniu, tak? On zapadnie i wydaje mi się, że będzie dla Was bardzo korzystny. No Wy trochę nie wierzycie w to. Dużo tych piątek, zobaczcie, piątka denarów, piątka kielichów, piątka buław. No nie wiem, może być też taka sytuacja, że być może tutaj walczycie z kimś, tak? Jest jakaś walka, ktoś z Wami rywalizuje i pytanie, czy o miejsce pracy, czy o mieszkanie, bo może być tak na przykład, że staracie się o mieszkanie, no nie wiem, gdzieś z gminy, z urzędu miasta i też jest dużo ofert, tak?
Może być tak, że jesteście zainteresowani kupnem jakiejś wspaniałej nieruchomości. Jest dużo chętnych i tutaj teraz trzeba wytrwać, żeby negocjować, żeby dać dobrą ofertę, żeby tutaj no ten, ten, ten pośrednik bądź ta osoba, która zbywa tą nieruchomość, tak, wybrała waszą ofertę. Natomiast pieniędzy, mówię, nie zabraknie i, i tutaj widzę Was, oczywiście różne wersje wam, wam mówię, tak? Więc jedni znajdą świetną pracę, inni korzystnie kupią bądź sprzedadzą jakąś nieruchomość, z kolei inni być może zainwestują gdzieś grubszą gotówkę w jakiś fajny biznes, być może rodzinny, albo wygrają w sądzie znaczną sumkę, szczęście będzie Wam dopisywać. Ok. No to zaczynamy dopowiadanie kart. Może jeszcze jakaś inna historia nam tutaj wyjdzie. Dlaczego ja Wam zawsze mówię różne wersje, kochani? To nie dlatego, żebym sobie tam gadała tak bez celu, tylko dlatego, że każdy skorpion ma inne życie. No nie ma drugiego takiego samego odbicia lustrzanego, żebyście mieli takie same identyczne historie życiowe, tak? Każdy z Was jest inny, każdy z Was ma inne jakieś swoje losowe przygody życiowe. Więc no, jeden będzie szukał pracy, inny będzie szukał mieszkania, tak? Może i temu, i temu się sprawdzi. Zobaczymy. Większa jest prawdopodobność sprawdzenia się, jeżeli jest kilka wersji, niż jedna taka szablonowa, schematyczna. Dobrze. dziesięć denarów. O co tutaj chodzi? Karta słońca, rodzina. Piękny dom, piękne mieszkanie. Urządzanie się, budowanie domu, bądź już wykańczanie. I świetne pieniądze, tak? Więc no mówię, jedni kupią coś korzystnie, jakąś piękną nieruchomość, czy to apartament, czy mieszkanie w bloku, czy dom z piękną działką, widokami, nasłonecznione, piękne, urządzone mieszkanie, ewentualnie będziecie zbywać, tak? Natomiast też mogą być takie osoby, które się urządzają bądź przeprowadzają już, tak? Do tej pory być może gdzieś tam siedziały kątem u kogoś, może rodzice Was wspierali, tak? Może brakowało jakichś funduszy, a teraz słońce przyświeciło. No karta Słońca jest to bardzo pozytywna karta w tarocie. No z dziesiątką denarów wzmacnia to jeszcze, tak? To jest arkana wielkie, które potrójnie, że tak powiem, wzmacnia intencję karty dziesięciu denarów, która symbolizuje bezpieczeństwo materialne rodziny, pełną rodzinę wielopokoleniową. Może niektóre skorpiony właśnie oczekują też dzidziusia, bądź myślą o tym, bo mamy tu cesarzową, pazia denarów.
Kartę głupca, też tak może być. Ogólnie świetny miesiąc, macie energię do działania, bo karta Słońca mówi o tym, że optymistycznie myślicie, że wierzycie, że wszystko się uda, że, że macie teraz dobry moment, dobrą pasę na to, żeby zrealizować wszelkiego rodzaju plany związane z materią, głównie z finansami, które mają wpływ też na komfort i taki dobry byt waszej rodziny. Król Mieczy. No, Król Mieczy mi się tu kojarzy albo z sędzią, albo z notariuszem, albo z jakąś waszą ważną życiową decyzją, gdzie wy jesteście przekonani, że idziecie w dobrym kierunku, że to, co robicie, jest słuszne, nie zaszkodzi wam ani bliskim. Jest to przemyślane, ułożone, konkretne i nie będziecie żałować, tak? Takie, takie czysto analityczne, czyli przekalkulowane. No, uczucia na razie są wyłączone. Bardziej taka logika, która ma zagwarantować Wam bezpieczeństwo. No i będę się powtarzać, tak? Jedni będą kupować, inni sprzedawać, niektórzy z Was podpiszą korzystną umowę o pracę, inni będą załatwiać jakieś sprawy papierowe, urzędowe, administracyjne, gdzieś tam otwierając swój własny biznes. Zobaczmy tego Króla Mieczy, a inni znowu będą czekać na wyrok, na decyzję sądu. Cztery buławy. Jednak chodzi o rodzinę, o dom, o poczucie bezpieczeństwa, więc chyba tutaj wyłapałam energetycznie skorpiony, które no, zmieniają tutaj coś w swoim życiu, jeżeli chodzi o lokalizację, o mieszkanie, bądź urządzanie swojego pięknego, wybudowanego domu. Wasze działania, nowe inwestycje, nowa praca, jakieś szkolenia, nauka, zaangażowanie się też w sprawy właśnie dzieci, żeby znaleźć może im szkołę. Jeżeli się przeprowadzacie, no to wiadomo, trzeba tutaj, zwłaszcza teraz w okresie ferii, pomyśleć o tym, żeby od nowego semestru już poszły do nowej szkoły. Ale też jest to zaangażowanie się w pracę, czyli tak jak mówię, nowa praca, nowe miejsce pracy, nowe jakieś pomysły na to, żeby zadbać tutaj o jakąś właśnie mm, inwestycję bądź no, nowe stanowisko, tak? Dopilnować wszystkiego, starać się utrzymać tą dobrą passę, która tutaj się pojawia. Piątka denarów. Piątka denarów może symbolizować ubóstwo, jakieś straty w przeszłości, tak? Bądź po prostu niekomfortową sytuację finansową, ale jest to też karta choroby, karta potrzeby wsparcia, tak? Brak pracy, więc to już jest za Wami. No raczej chodzi tu o wyczekiwanie yy, na jakieś pieniądze, tak? Bądź pojawienie się korzystnej oferty pracy, bądź oferty, jeżeli chodzi o zakup nieruchomości. Cierpliwie czekaliście, wspieraliście się, że tak powiem, być może u bliskich, u, u rodziny. No i ta cierpliwość widać się popłaciła. Naprawdę piękny styczeń przed Wami, kochane skorpiony. Życzę Wam, żeby jak największej ilości z Was się to spełniło.
Tak się zastanawiam, że być może ta pandemia, ta choroba była tutaj też przeszkodą. Musieliście coś przeczekać. Być może dobry moment, żeby pojawiła się jakaś fajna oferta, bądź żeby ruszyć z jakimś projektem, tak? I teraz jest taki właśnie dobry moment. Styczeń ym, daje taką możliwość. O czym bądź o kim myślicie? Cesarzowa, tak jak już mówiłam, jest to chęć pomnożenia swoich dochodów, tak? Czyli lepsza praca, poprawiam sobie warunki pracy. Inwestuję tak, żeby lepiej zarobić, żeby mieć tego więcej, żeby zapewnić właśnie ten komfort rodzinie, bliskim. Ale to jest właśnie, czyli taka nadopiekuńczość, troska, tak, o rodzinę, ale to jest też myślenie na przykład o swojej mamie, o swojej małżonce, bądź partnerze, mężu, żeby się właśnie zatroszczyć, żeby ich odciążyć w jakiś sposób. Niektóre panie skorpiony właśnie myślą o dzidziusiu, o powiększeniu rodziny. No, mam już dom, mam już pracę, dlaczego nie? Jest nam teraz dobrze, karta się odwróciła na tą lepszą stronę, koło fortuny kręci się w kierunku obfitości, dlaczego nie pomyśleć o dziecku, tak? Więc tutaj też może być taka sytuacja u niektórych. W połowie miesiąca mamy asa denarów, czyli znowuż jakaś szansa zarobienia dużych pieniędzy, ewentualnie podpisanie umowy o pracę bardzo, na do, bardzo dobrych warunkach, minimum na rok. Jest to też karta właśnie zbycia bądź sfinalizowania zakupu mieszkania, domu, nieruchomości, to co powiedziałam. Więc tutaj jeżeli podpisujecie jakieś umowy, w połowie miesiąca możecie spodziewać się wpływów na konto, tak? Dobrze, wasze czynniki wewnętrzne. Pięć kielichów. No właśnie, dlaczego wy jesteście tacy smutni? Bo piątka denarów. No właśnie, czyli jest jeszcze jakiś taki żal yy, pozostały po tych energiach, które no, yy, przechodzą już do przeszłości, tak? Właśnie ta piątka denarów. Może właśnie złe samopoczucie związane właśnie z tą pandemią, ewentualnie no, z brakiem, z pustką, ale tutaj tak się niesamowicie e, szybko zmienią sytuacje, że wy no, jeszcze nie zdążyliście wyjść tutaj z tych energii i lada moment sytuacja się odwróci, zaczniecie tryskać energią, mówię, cieszyć się. E, uwierzycie wreszcie, że udało Wam się pokonać jakiś kryzys. To, co powiedziałam na początku, niektóre skorpiony, jeżeli wyprowadzają się z mieszkania, bo sprzedały korzystnie mieszkanie, dom i po prostu no, będą przeprowadzać się w inne miejsce, mogą mieć troszeczkę taką pustkę w sobie, taki żal, że właśnie opuszczają miejsce, z którym być może łączy Was wiele miłych wspomnień. Piątka buław, otoczenie i dziewięć mieczy. No właśnie, ktoś z otoczenia tutaj jest jakiś tacy, taki waleczny, albo, albo właśnie awanturuje się o coś, albo jest jakiś konflikt, zwłaszcza jeżeli chodzi tutaj o podział jakiegoś majątku, tak, bądź jakieś sprawy spadkowe, wyczekiwanie też na wygranie jakichś pieniędzy, być może odszkodowanie za chorobę. Też o tym nie powiedziałam, a może tak być.
No i tutaj do tej pory właśnie Skorpion użalał się troszeczkę, że, że w tej chorobie nikt mu nie udzielił wsparcia. Może walczycie właśnie o odszkodowanie bądź jakąś rentę. Też tak może być. No tutaj otoczenie też jest, walczy. Ktoś z otoczenia, czyli tak jakby wasz przeciwnik, wasz rywal walczy, tak? Bardzo go ta sytuacja stresuje, nie może spać po nocach. Być może obawia się właśnie tego, że niestety poległ. Natomiast osoby z rodziny no, mogą tutaj tęsknić też i, i pokazywać to, to troszeczkę w taki niezadowalający sposób, jeżeli gdzieś będziecie się wyprowadzać daleko od nich, tak? Dużo emocji będzie temu towarzyszyć. Ale z drugiej strony, jeżeli chodzi tutaj o rodzinę, oni to robią, bo was bardzo kochają, tak? I, i wreszcie chcą, żeby tutaj zagościła zgoda, spokój. Może być też tak, że być może w rodzinie jest jakiś konflikt i właśnie walczycie w sądzie na przykład o jakiś spadek. Więc tutaj no też chcieliby się w jakiś sposób pogodzić, bo też na pewno kosztuje ich to wiele stresów, nerwów i, i takiego zmartwienia. Więc niby fajna sytuacja, ale tutaj dwie strony jakby no troszeczkę, troszeczkę odczują efekty całego tego zamieszania, można powiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o pracę, i tutaj no, Skorpion jakby jeszcze nie dowierza, że wreszcie udało mu się pokonać ten kryzys, że wreszcie będzie praca i wreszcie wyjdzie z tej takiej niekomfortowej, kryzysowej sytuacji ubóstwa finansowego, no to właśnie ktoś z otoczenia też tutaj walczy, tak, stresuje się, bo też być może chciałby dostać to miejsce pracy, tak, żeby wreszcie był tutaj spokój. Tu dużo emocji, dużo emocji w tym wszystkim może być. Oczywiście no i negatywnych, i pozytywnych, ale no ta, ta druga strona też jak najbardziej chciałaby yy, być może tutaj mieć to, to stanowisko. Jeżeli tą osobą jest ktoś z waszych bliskich, to też bardzo to przeżywa. Być może tego nie okazuje, ale też chciałby, żeby to całe zamieszanie już się skończyło, żeby te stresy się skończyły, bo, bo wreszcie pragnie spokoju, stabilizacji. No i bardzo was kocha, jeżeli to jest partner, bądź partnerka, bądź rodzina najbliższa, rodzice, tak, krewni, yy, rodzeństwo. Też chcą, żeby wam się tutaj jak najszybciej wszystko dobrze poukładało. Więc to kilka wersji, kochani, wybierzcie tylko tą dla siebie. Wasze obawy, karta głupca, no właśnie, ten nowy początek, czy za bardzo nie zaryzykowaliście? Czy to było przemyślane? I czy ta walka tutaj się opłaciła, tak? O, ostrożność, izolacja. No właśnie, w tych czasach pandemicznych tutaj musimy teraz uważać właśnie na te takie wszelkie przepisy, obostrzenia.
Uważać na siebie, ale też wszystko dobrze przemyśleć, zastanowić się, czy to po prostu Wam się opłaca, czy to jest ta ścieżka, którą chcecie kroczyć. Dziewięć buław też mówi o izolacji, ale też mówi o takiej wytrwałości, przeczekaniu najgorszego i znowu ruszenia z tematem, czyli wszelki jakiś kryzys Was tutaj no, nie ugiął. Troszeczkę, że tak powiem, no uklęknęliście, ale zupełnie Was na łopatki to nie rozłożyło. Wywalczyliście sobie tutaj jakąś dobrą y, inwestycję, bądź, bądź mówię pracę, bądź po prostu jakaś walka o spadek, bądź jakieś pieniądze. Więc zastanawiacie się, tak, jak to będzie, czy, czy to nowe mm, przysłuży Wam się dobrze, czy jednak może być jakoś, no, nie wiadomo jak. Czy sobie poradzicie w tej nowej sytuacji. Kończycie kartą Koła Fortuny. Koło Fortuny zapowiada szybkie zmiany. Szybkie zmiany, jakieś zwycięstwo za wszelką cenę. I mimo jakiegoś zamieszania dogadacie się, tak? Mamy tutaj podpisany jakiś kontrakt, umowę. Ym, mogły być właśnie jakieś ostre negocjacje, jeżeli chodzi o sprzedaż, zakup. Jeżeli chodzi o pracę, no to też była walka, tak? Ale wywalczyliście sobie. Jest kontrakt, jest podpisana umowa, jest porozumienie, jest dobra praca. To jest też jakiś zdany egzamin, jeżeli tutaj no, musieliście coś zdać, jakieś egzaminy. No i wygrana sprawa sądowa, tak? Nie wiem, może pójdziecie na ugodę, może będzie jakieś porozumienie, ewentualnie wygracie, bo tutaj trzy denary, czyli osiągnęliście cel, tak? Jest porozumienie. Dobra praca, no i jakaś transakcja tutaj, tak? Jeżeli zbywacie bądź zakupujecie coś. Ogólnie dobrze się to kończy i mimo nerwów, które Was to kosztowało, za wszelką cenę udowodniliście, że, że wywalczyliście sobie tutaj coś, na czym Wam bardzo zależało i faktycznie ta karta Koła Fortuny Wam sprzyjała. To jest ten fart, to jest to szczęście, to jest ten dobry moment, żeby teraz sytuacja się odwróciła i żebyście rozwijali się w dobrym kierunku. Też, to jest też bardzo dobra współpraca, mówię, rozkręcenie jakiegoś własnego biznesu i mimo tej piątki mieczy, która mówi o takim zamieszaniu związanym właśnie z informacjami, być może właśnie tymi przepisami administracyjnymi, tymi obostrzeniami, Wy jednak daliście radę i bez względu na okoliczności poradziliście sobie i dopięliście tutaj jakiś, jakąś transakcję, jakiś biznes, jakąś umowę do końca, tak? Więc wszystko dobrze się kończy, kochani, ostatecznie rozwiązaliście jakiś problem, tak? Zakończyliście jakąś sprawę, która być może od kilku miesięcy bądź kilku tygodni była nierozwiązana i nie wiadomo było, jak to będzie. No dobrze, moi mili, jaka rada dla Was?
To jest oczywiście też karta powrotu do zdrowia. Te osoby, które tutaj się zmagały z jakimiś dolegliwościami, wracają do zdrowia na koniec stycznia. Rada osiem kielichów. Nie zamartwiaj się, Skorpionie. Nie uciekaj od problemu, wytrwaj, przeczekaj, a lada moment sytuacja obróci się na Twoją korzyść, tak? Nie rezygnuj, nie odpuszczaj. Nie bądź pod wpływem emocji, które czasami mogą Cię no, zwieść, że tak powiem, w innym kierunku myślenia, nie takim jak powinieneś. Więc tutaj uważaj na to. Natomiast na co, na kogo macie uważać? Karta papieża, czyli e, zodiakalny byk, jakiś starszy mężczyzna. E, zaufaj sobie, uwierz, że wszystko będzie dobrze. Jeżeli tutaj chodzi o jakieś sprawy z umowami, to dobrze czytać wszelkie jakieś właśnie zapiski. Jeżeli się na tym nie znacie, nie rozumiecie, pytać osoby mądrej, doświadczonej, żeby zweryfikowała treść. Natomiast też zwróćcie uwagę na umowę o pracę, na jaki ona jest długi okres czasu, na jakich warunkach, czy tam nie ma żadnych kruczków, które być może na przyszłość mogłyby się Wam nie spodobać. No i diagnozy lekarskie, jeżeli do tej pory to leczenie nie przynosiło skutku, być może trzeba zmienić lekarza, specjalistę, zasięgnąć innej po prostu porady. Ale ogólnie karta też mówi o tym, żebyście zwrócili uwagę na rodzinę, na wartości rodzinne, na poczucie bezpieczeństwa, ale też uwierzyli w siebie, tak? Zaufali swojej intuicji, swoim takim przeczuciom. Jaka jest afirmacja dla Skorpiona na miesiąc styczeń? Potrafię uwolnić się od przeszłości. No widzicie, i ta przeszłość ostatecznie tutaj się rozlicza. I wybaczyć wszystkim. No może właśnie chodzi o jakiś spór rodzinny, jakieś podziały majątków. Uwalniam siebie i wszystkie obecne w moim życiu osoby od cierpień przeszłości. Jesteśmy teraz wolni i możemy doświadczać nowych cudów życia. No widzicie, jak pięknie? Czyli wszystko zostało powiedziane, rozliczone, podzielone, wyjaśnione. Można podać sobie rękę na zgodę i żyć dalej z uśmiechem na ustach. Uwolnić się od przeszłości. Ostatecznie jakieś sprawy z przeszłości, trudne sprawy. Mówię, choroby, braku pieniędzy, jakieś tutaj wyjaśnienia sprawy, odszkodowania, jakieś spadki, bądź sprzedaż, zakup nieruchomości, roz, rozliczenie jakichś spraw z mieszkaniem, tak? Wszystko będzie się teraz weryfikować w styczniu. No i cóż, piszcie w komentarzach, kochani, jak Wy to widzicie. Jestem bardzo ciekawa. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie po sobie ślad na tym kanale, że byliście, obejrzeliście filmik, zostawiliście łapeczkę, czy to w górę, czy w dół, nieważne, ale że że filmik był obejrzany. Kochani, to by było na tyle. Jeszcze zobaczymy, co tam aniołki na podsumowanie radzą. Odpuść sobie. Ja myślę, kochany skorpionie, żebyś sobie po prostu odpuścił ten stres, ten smutek, jakiś żal, wyrzuty sumienia. Odpuść sobie. Puść tą przeszłość, niech ona sobie idzie, a ty żyj przyszłością, planami na przyszłość, tak? Bo to jest energia, która buduje. Przeszłość nic już cię nie da, jedynie może cię cofać cały czas, trzymać cię tutaj z tyłu gdzieś za pasek i nie pozwolić ruszyć do przodu. Odetnij tą nić, odetnij ten pasek, niech cię nie trzyma. Bądź wolny, ruszaj w nową przygodę. Wszystko będzie dobrze. Moi kochani, życzę Wam wspaniałego, udanego stycznia. Pamiętajcie, czytanie ogólne nie dla wszystkich. Odsłuchajcie film z ascendentem. Zachęcam również do czytań rocznych, są już na moim kanale, zakładka wideo bądź playlista. Horoskop na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Serdecznie zapraszam. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Widzimy się na kolejnych filmach. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.